Jestem Europejczykiem. A co to znaczy? Znaczy to, że mieszkam w Europie? Znaczy to, że mówię językiem europejskim, myślę po europejsku, czuję europejsko? Urodziłam się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, cztery miesiące po zbudowaniu muru, który przez długi czas był symbolem rozdzielania się świata na zachód i wschód, na dobre i złe, na komunistów i kapitalistów. Urodziłam się szesnaście lat po drugiej wojnie światowej. Moi rodzice przeżyli to, to wojnę, lecz nigdy nie rozmawiali na jej temat. Dopiero po śmierci taty dowiedziałam się, że prawdopodobnie mam babcię kaszubską. Oczywiście nigdy jej nie poznałam, ponieważ spadła z drzewa w Potęgowie w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych, co najprawdopodobniej przyczyniło się do jej śmierci. Jakie to były czasy? Krótko po wojnie Polacy nie chcieli mieszkać razem z ludźmi, którzy dopuścili się Holokaustu, mordowali, rabowali, niszczyli. Po Niemczech Polska i prawie cały świat była zniszczona. Jak można, jak można mieszkać z takimi ludźmi? Więc wygonili ich z swojego kraju lub naklonili ich do przyjęcia polskiego obywatelstwa. Babcia, jako Kaszubka, może nie chciała wyjechać z niemieckim mężem do, Niemie- do Niemiec. Pewnie chciała zostać w Heimacie. Została tam już na zawsze. Niedawno oglądałam film pod tytułem Kamerdyner i po dłużej refleksji wydaje mi się, że mam pojęcie o tym, co się stało w czasie wojny i po na Kaszubach. Z moją babcią też. Ja mam pięćdziesiąt siedem lat, które przeżyłam w czasie pokoju. Mimo to pamiętam noce, w czasie których śniło mi się bomby, strzały z pepesz, ale obudziłam się w ciepłym łóżku w domu, w domu z ogrodem, z lodówką, w której zawsze co potrzebne jest. Po upadku muru raz byłam w Potęgowie, tam również na niemieckim zniszczonym cmentarzu. Z mamą.
Raz byłam w Wągrowcu, gdzie ona jako dziewczynka przeżyła wojnę. Zależało jej na tym, żeby jeszcze raz na własne oczy zobaczyła ten dom, gdzie mieszkała razem z rodzicami, z rodzeństwem w czasie wojny. Wypędzili nas z ogrodu pod domem, mamy i mnie. Zrozumiałam to, ale również czułam pewien ból zarazem z mamą, która ten moment strasznie przeżyła. piętnaście lat temu, pierwszego maja, byłam w Zielonej Górze. Świętowałam razem z Polakami i Niemcami przyłączenie Polski do U E. Pamiętam, że wszędzie powiewały flagi U E i Polski. Ludzie trzymali w rękach malutkie niebieskie flagi z gwiazdami U E. Była muzyka na ulicach i wieczorem tańczyliśmy razem. Było naprawdę wielka frajda. Czuć było taki optymizm. Była taka wiara w przyszłość. Parę lat temu zaczęłam uczyć się polskiego, więc zaczęłam rozmawiać z ludźmi. Chciałam się dowiedzieć więcej o naszych sąsiadach. Chciałam poznać tych ludzi za granicą. Chciałam poprawić nasze relacje. Trzydzieści lat przeminęło od tamtych czasów. Polska bardzo się zmieniła w tym czasie. Miasta zostały odnowione. Są nowe autostrady, ulice i aleje są w dobrym stanie. Ludzi stać na podróże, na samochody, na nowoczesne komputery i smartfony.
Ciągle jeszcze nie każdy żyje, jak by chciał, ani tu, ani tam. Musimy dalej pracować, polepszyć warunki życia, relacje z sąsiadami, mieć odpowiednie stosunki do Polaków i do Niemców.
Osobiście pracuję nad tym. Każdy może to zrobić. Czuję, że Europa to nasza szansa. Po wyborach do Europarlamentu będzie siedemset pięć posłów. I właśnie oni prezentują nasze narody, nasze zainteresowania. osiemdziesiąt lat temu kraje w Europie powalczyły przeciwko sobie. Niemcy zaczęły wojnę. Dzisiaj to nie jest do pomyślenia. Europa jest gwarantem pokoju. Razem mamy siłę. Jestem Europejczykiem i jestem dumna z tego.